Dzisiaj jest przesadzanie roślin, jak widzimy, i pokażę Wam, jak przesadzam grudnika i dosadzam do niego sadzonkę, która była wprost taka zagubiona, trochę słabo wygląda. Przytnę i w następnym filmie pokażę, jak go rozmnażam. A tu jest jedna z sadzonek, jeszcze zrobię jej potem zdjęcie. Grudnika w ziemi. Jak widzimy, urosła, trochę ją przesuszyłem ostatnio. Wytworzyła bardzo duży korzeń tam na dole, bo na dole była woda, tylko zaraz ją przesadzam. Oczywiście zaczynam od skomponowania podłoża. Dam trochę podłoża do storczyków, które popełni będzie miała formę rozluźniacza. Perlit czy wermikulit już są w podłożu, więc nie ma sensu ich dodawać. Trochę kory i już. Oczywiście teraz mieszam podłoże. Pamiętajmy, że grudniki przesadzamy w suche podłoże po dobrym podlewaniu, żeby podlać potem po 8 dniach. Wyjmę roślinę mateczną. Nie mogę tego nagrać, bo jakbym chciał, to byłoby no po prostu bardzo <laughs> skomplikowane i tak niestety jeszcze nie mam. Jak widzimy, roślina jest mocno przerośnięta. Damy jej trochę większą doniczkę. Pamiętajmy o tym, że doniczka nie może być za duża, bo wtedy roślina zgnije, bo podczas podlewania będzie za dużo wilgoci w podłożu, no i po prostu nie da sobie z tym rady. Roślina ta dosadzona <laughs> nie wygląda zbyt apetycznie, no ale cóż. Przesadzam w taką doniczkę, w porównaniu to jest grudnik, to jest ta doniczka. Tu wsadzę sadzonki, to nie jest jedyna, ale po prostu tylko jedną mam przy sobie, potem dosadzę, jak inne też zbiorę. Nie wygląda najlepiej. No ale wsadzona roślina, oczyszczę ją z kawałków ziemi, które tutaj się zalążyły. Prysznicem, który wykonam gdzieś 2 tygodnie po tym przesadzeniu. Znajdę jeszcze dla niej jakąś osłonkę, ale to już jest mniej więcej tyle. Podleję po 8 dniach, jak już wspominałem. Roślina tutaj jest ta wysuszona, widzimy właśnie, jaka jest blada, <laughs> roślina duch, ale wygląda dobrze, będzie rosła. A i na tym chciałam skończyć film. Mam nadzieję, że Wasze grudniki rosną równie zdrowo po ostatnim filmie i do usłyszenia w następnym filmie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. No i cześć!